I jeszcze jedno zadanko na wykorzystanie twierdzenia Darboux. Mamy tutaj temperaturę T wrzenia wody w zależności od wysokości nad poziomem morza. Opisuje w przybliżeniu taka funkcja. T od H równa się. Wykaż, korzystając z twierdzenia Darboux, że pomiędzy osiemset metrów nad poziomem morza a dziewięćset jest taki punkt, w którym woda wrze w temperaturze dziewięćdziesiąt siedem stopni. Trzeba to ogólnie, proste zadanie też tylko zrozumieć. Czyli w zależności od tego, jak wysoko jesteśmy nad poziomem morza, to innej temperaturze wrze woda, tak? Ktoś, kto będzie robił herbatę tutaj, potrzebuje innej temperatury do wrzenia wody niż ktoś, kto robi herbatę tutaj. Nieważne, jak tą herbatę robi na szczycie góry, ale to, to jest już szczegół nie, nie, nie związane z zadaniem. E, czyli tak, mamy pokazać, że istnieje taka między osiemset a dziewięćset metrów taka, taki punkt, że woda wrze w temperaturze dziewięćdziesiąt siedem stopni. No to sprawdźmy, w jakiej temperaturze wrze w punkcie osiemset metrów nad poziomem morza, czyli T od osiemset. No to podstawiamy za H osiemset, czyli tu będzie tysiąc dwieście. I to jak w przybliżeniu na kalkulatorze policzymy dziewięć siedem przecinek dwa trzy. No to sprawdźmy, w jakiej temperaturze wrze woda na wysokości dziewięćset metrów nad poziomem morza. To jest około dziewięćdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt sześć, chyba jakoś tak. Na kalkulatorze, jak się to wpisze, to tak powinno wyjść. Ok, czyli jak jesteśmy na wysokości osiemset, to woda wrze z taką temperaturą. A jak jesteśmy na wysokości dziewięćset, to woda wrze, wrze z taką temperaturą. No to musi gdzieś, tutaj jest funkcja taka, że no musi gdzieś, czyli napiszemy tak, żeby z tego twierdzenia, czyli T od osiemset jest większe, nie, jest mniejsze, jest większe, <laughs> dobrze było, jest większe niż dziewięćdziesiąt siedem, T od dziewięćset jest mniejsze niż dziewięćdziesiąt siedem. T jest funkcją ciągłą. No to więc z twierdzenia Darboux no musi istnieć taki punkt należący do przedziału osiemset dziewięćset, że T od C równa się dziewięćdziesiąt siedem stopni. No koniec, proste zadanie.